Najgorsze oferty pracy, buty papy Smerfa, najnowszy krzyk mody. A także łódzkie zoo i no, niecodzienna oferta adopcji karaczana. O tym dziś między innymi. Ja nazywam się Adam Feder i zapraszam Was na program pełen doskonałych wiadomości. Na początek świetna wiadomość, jest praca w salonie fryzjersko-kosmetycznym w Warszawie. Polega na odbieraniu telefonów i robieniu zapisów. Od poniedziałku do piątku w godzinach od dziewiątej trzydzieści do szesnastej trzydzieści. Stawka pięć, no sześć złotych za godzinę. No przyjmijmy, że to już jest na rękę i że to jest ta wyższa stawka. No to wychodzi jakieś czterdzieści dwa złote dniówki, czyli dwieście dziesięć złotych tygodniowo. No to daje jakieś niecałe osiem i pół stówy miesięcznie. Oczywiście to pod warunkiem, że pracownik no, na przykład nie zachoruje, no bo chorobowego nie przewiduje się. Albo praca, albo chorowanie. Kto w domu siedzi, ten nie ma miedzi, czy coś takiego i tak dalej. Pracodawca zachwala warunki, napisał nawet, że to jest, tu cytat, bardziej posiedzenie w ciepłym miejscu niż praca. Więc właściwie to ja uważam, że taki pracownik to sam powinien płacić temu pracodawcy za posiedzenie w tym ciepłym miejscu, a tu jeszcze można zarobić, więc to na pewno jest okazja. Ja poszukałem trochę w internecie i okazuje się, że to nie jest pierwsze takie fajne ogłoszenie w historii ogłoszeń o pracę. Znalazłem kilka takich równie chyba atrakcyjnych, na przykład zatrudnię rzeźnika na gwałt. Tu nie napisali, ile płacą za godzinę i na czym dokładnie będzie polegała ta praca, no tylko tak zasugerowali. Przyjmiemy żywą osobę do pracy na stałe. Też nie jest tu napisane, za ile taką żywą osobę zatrudnią, a jak nie żywą, to czy nie na stałe, tylko na jakiś okres próbny ewentualnie. O, tu jest bardzo dobre. Zatrudnię murarza z doświadczeniem, praca od zaraz, mogą być alkoholicy. Konkretnie, jasny komunikat, tak właśnie trzeba pisać ogłoszenia o pracę. Teraz wielki świat mody, no bo czasem zaglądamy w tym naszym programie pełnym doskonałych wiadomości, także i w takie rejony. No i dziś buty, które wyglądają jak zdjęte z papy Smerfa. Są buty, a gdzie jest papa Smerf? Co wy zrobiliście papie Smerfowi? Oddawajcie papę Smerfa. A tu jest, proszę bardzo, te wielkie czerwone buty kosztują ponad tysiąc pięćset złotych za parę. A dlaczego tak tanio? No prawdopodobnie dlatego, że bardzo trudno je zdjąć.
Ay, somebody come get her. She dancing like a stripper. Ay, Somebody come get her, she dancing like a
No teraz taka ciekawostka, jeżeli zastanawialiście się, a gdzie jest ta pani Czesia z mięsnego? No znacie panią Czesię, to ta, która zawsze pyta, czy może być winna grosika. Doskonała wiadomość teraz, otóż odnalazła się, ktoś ją spotkał, zrobił jej zdjęcie. O, tak wygląda pani Czesia po trzydziestu latach mówienia będę winna grosika. No i jeszcze taka atrakcja z łódzkiego zoo. Za jedyne pięćdziesiąt złotych można adoptować karalucha, karaczana madagarskiego i nadać mu imię swojego byłego lub byłej, jeszcze otrzymać na to stosowny certyfikat. Cel tej zbiórki jest szczytny, pieniądze zostaną przeznaczone na ochronę tam zagrożonych gatunków mieszkających w orientarium, ale to nie wszystko, jest też pakiet V I P dla najbardziej wymagających klientów. Otóż za sto pięćdziesiąt złotych ogród zobowiązuje się do wysłania zdjęcia tego konkretnego karalucha w momencie, kiedy jest pożerany przez jakieś inne zwierzę. Ja nie wiem, no, prawdopodobnie przez jakieś tam gady czy płazy z tego zoo. Ja rozumiem, że to się rzadko zdarza, żeby swojemu byłemu lub byłej życzyć samych sukcesów w życiu, no ale to chyba jest lekka przesada. No ale jak ktoś ma taką potrzebę, no to proszę bardzo, jest taka możliwość w łódzkim zoo. Cena chyba niewygórowana, jak na taką potężną dawkę satysfakcji. No i tym chyba, nie wiem, takim optymistycznym akcentem kończę ten nasz program pełen doskonałych wiadomości. Piszcie, czy wam się podobało i do zobaczenia za tydzień.